89. rozszerzenie do Magic the Gathering Innistrad Midnight Hunt na półki sklepowe trafi 24 września, a w związku z tym zapraszam Was na materiał, w którym zebrałem wszystkie najważniejsze informacje o tym dodatku. Mechaniki, najciekawsze karty, produkty, przedruki i finanse. Maksimum informacji w mniej więcej 15 minut, w tym jak poradzić sobie ze zbliżającą się rotacją. W tym roku Wizardzi zaserwowali nam niespotykane dotąd rozwiązanie. Jesienią premiery będą miały dwa pełnowymiarowe nawiązujące do siebie dodatki, także patrząc na Midnight Hunt, które teoretycznie jest dodatkiem traktującym o wilkołakach i cyklu dnia i nocy, musimy mieć z tyłu głowy drugi dodatek, który pojawi się za 2 miesiące, a więc dedykowany wampirom Crimson Vow, gdzie przedstawiciele najważniejszych rodów na Innistradzie będą brali ślub. Oba sety są w pełni legalne w standardzie, mają być draftowane osobno, a przez to zwiększą pulę dostępnych kart. O Crimson Vow, poza tym, że będzie opowiadał o ślubie wampirów, nie wiemy jeszcze za wiele, skupmy się więc na samym Midnight Hunt. Na arenie i na MTGO pograć będziemy mogli już zaraz, bo 16 września, co powinno stanowić świetną rozgrzewkę przed trwającymi cały weekend papierowymi pre-releasami. Bardzo wszystkim polecam się zainteresować i odwiedzić lokalny sklep. To niepowtarzalna okazja, żeby zdobyć często taniej karty jeszcze przed premierą, bo tydzień później w piątek następuje rotacja, a więc w standardzie żegnamy się z Throne of Eldraine, Ikorią, Therosem i Corsetem, czyli przygodami, Embercleave'em i Kroxą. Od tej pory będziemy mogli grać tylko i wyłącznie Zendikarem, Strixhaven, Adventures in Forgotten Realms, Kaldheimem i właśnie Midnight Hunt. Format wywróci się do góry nogami, także jeśli gracie FNM albo szykujecie talię w MTG Arenie, to się nie zdziwcie, że wszystko się zmieni. Bądźcie też czujni, jeśli planujecie jakieś zakupy, bo niestety przed rotacją wiele osób próbuje jeszcze spieniężyć kolekcje, które po rotacji stracą nieco na wartości, o ile karty nie są interesujące w kontekście Moderna, Pioneera czy Commandera. Wracając do Midnight Hunt, dostajemy 277 nowych kart, plus 114 alternatywnych wariantów, do których już się wreszcie przyzwyczaiłem. Swoją drogą mocno utrudniają one spisywanie deków w trakcie jakichś sealedów. Mamy więc kilka borderlessów, dostajemy showcase'y, które w Midnight Hunt nazywamy Equinoxami. Dochodzą też karty w wariancie Endless Night, Extended Artwork, Buy a Box, Bundle Promo i tak zwane FNM-ówki. Nie zmienia to faktu, że wszystkie te inne wersje nie różnią się mechanicznie niczym od tradycyjnych wydań, poza samymi kosmicznymi grafikami i tak jak te z Adventures Forgotten Realms nie podobały mi się za specjalnie, tak komiksowe Midnight Hunt nawet mi pasuje. Choć nie wszędzie, bo niektóre koszmarki są strasznie brzydkie.
Natomiast większość jest dość znośna. Co super ważne, to w ramach tego dodatku dostajemy również bardzo fajne full artowe landy odwołujące się do cyklu dnia i nocy. Bardzo chętnie wyposażę się w takich do moich deków. Teraz o co w ogóle chodzi z tym całym dniem i nocą? Otóż w Midnight Hunt ponownie dostaniemy dwustronne karty, a wraz z nim nową mechanikę powiązaną z ich transformacjami. Wychodzi to dość klimatycznie i nawiązuje zgrabnie do wilkołaków. Wszędzie poza samym stołem będzie nas interesował jedynie front karty. A więc w naszym grobie, bibliotece czy w ręce Harvestide Infiltrator będzie ludzikiem 3-2. Każda gra Magica będzie mogła teraz dostać status dnia albo nocy. Co moim zdaniem nie jest do końca intuicyjne, to fakt, że każdą grę będziemy zaczynać bez żadnego statusu. Nie ma ani dnia, ani nocy. Ten może się wydarzyć, jeśli na stole wejdzie karta z Daybound. Wtedy następuje dzień. Mechanika odwracania jest podobna do tego, co już znamy. Jeśli nic nie zostanie zagrane w twojej turze, to z początkiem następnej odwracamy kartę i zapada noc. Z kolei w nocy, jeśli którykolwiek z graczy zagra w tej samej turze dwa czary, z początkiem następnej tury nastąpi dzień. I tak w kółko, a karty się będą odwracać. To nawet logiczne, chociaż to, o czym trzeba pamiętać, to po pierwsze fakt, że niezależnie od tego, czy mamy dzień czy noc, to mana value, czy też converted mana cost zawsze wynosi tyle, ile front karty. Ciekawe jest również to, że jeśli trwa noc, to zagrywane przez nas karty będą wchodzić w stół w wariancie nocnym. To też ma sens, bo inaczej status gry byłby mylący i osobny dla każdej z kart. Wreszcie nasze Day i Nightbound karty nie są jedynymi, które są zainteresowane statusem dnia i nocy, bo istnieją karty, które mimo że same się nie flipują, to mają określone konsekwencje w zależności od tego, co widzi gra. Taki na przykład Sage sam z siebie nadaje status, a kiedy ten się zmienia, może dobierać karty, mimo że sam się nie odwraca. Niestety, żeby nie było za łatwo, poza kartami z Day i Nightbound wydrukowano również kilka innych, które mają dwie strony, ale warunkiem ich odwrócenia nie jest zmiana statusu dnia i nocy. Chociażby najważniejszy z pojawiających się przedruków, czyli Delver. Tak, najbardziej irytujący insekt Magica wraca do standardu. Ciekawy jestem, jak dużo go zobaczymy pod koniec września na turniejach. Żeby łatwiej było nam odróżnić dzień od nocy, bardzo często będzie nam się trafiał dwustronny token w boosterach, który będzie to symbolizował. Moje wątpliwości są takie, że do tej pory Transform interesował nas jedynie tyle, o ile na stole były jakieś karty, które na to patrzyły. Teraz będziemy musieli to śledzić przez całą grę od momentu pojawienia się pierwszej karty z Dayboundem, bo może się okazać, że gdzieś jakiś pojedynczy switch w nic nieznaczącej turze będzie miał konsekwencje dla całej gry. W MTG Arenie to będzie proste, bo zrobi to za nas komputer, natomiast na papierze spodziewam się, że zdarzać się będą błędy, także trzeba tego bardzo pilnować.
I to nadal nie koniec dwustronnych kart, ponieważ dostajemy również nową mechanikę zwaną Disturb. Otóż okazuje się, że niektórzy mieszkańcy Innistradu mogą otrzymać drugie życie. Disturb jest mechaniką, która interesuje nas tylko wtedy, kiedy karta jest w grobie. To wtedy możemy zapłacić koszt umiejętności i wrócić na stół naszego stwora, ale już w odwróconej wersji. Kiedy odwrócona wersja zginie, wyrzucamy ją kompletnie poza grę, czyli na exile. Dla przykładu archiwista wraca z grobu i nawiedza zamieszkaną przez siebie bibliotekę. Całkiem klimatyczny motyw zresztą, jak cały Innistrad, i podejrzewam, że będzie bardzo ważną umiejętnością w Limited, bo będzie nam dawał szansę na częste wymiany 2 za 1. Generalnie trzeba będzie być bardzo czujnym z tym odwracaniem kart, co, na jakich warunkach i kiedy powinno się flipnąć. A skoro już jesteśmy przy mechanikach, to zerknijmy na pozostałe, które pojawiają się w tym dodatku. Nową umiejętnością jest Coven, czyli Sabat. Na Innistradzie, żeby przetrwać, trzeba się trzymać razem i o to tutaj flavorowo chodzi. Coven pojawia się w trzech wersjach. Może być zdolnością Triggered, Activated albo odpalać się wraz z zagraniem karty. Trochę mnie dziwi, że Wizardzi, którzy przez lata starali się Magica upraszczać, wydali tak trudną w ogarnięciu mechanikę. Dlaczego trudną? Ano, żeby zadziałała, potrzebujemy mieć przynajmniej trzy ludziki o trzech różnych wartościach siły. Teraz, jeśli Coven jest triggered ability i zajdzie warunek istotny dla triggeru, na przykład trainer na początku kombatu może odpalić Coven, wtedy sprawdzamy go dwukrotnie. Po pierwsze, czy w ogóle zachodzi warunek, a jeśli tak, to umiejętność wchodzi na stos, a jeśli w międzyczasie jeden z tych ludzików zginie, to zdolność rezolwując sprawdzi jeszcze raz, czy mamy trzy ludziki o trzech różnych wartościach siły. Jeśli ich nie mamy, to nic się nie wydarzy. Dużo prościej działa wariant Activated, bo tu musimy warunek spełnić tylko w momencie uruchamiania umiejętności. Resolve nie będzie już drugi raz sprawdzał, czy wszystko jest w porządku. Wreszcie czary z Coven są o tyle ciekawe, że Coven odpala się w drugiej kolejności, czyli jeśli rzucimy Ritual of Hope i wzmocnimy jednego z naszych stworów tak, że nagle nie będziemy już mieli trzech ludzików z różnym powerem, a ich power się gdzieś tam wyrówna, to Coven się nie zadzieje. Nawet jeśli jeszcze chwilę temu spełniliśmy jego warunki, mając trzy różne typy z trzema różnymi wartościami siły. Kart z Coven jest na szczęście tylko kilka i choć na pewno będą dość istotne w Limited, to w Constructed i tak trzeba będzie się tego nauczyć, bo chociażby Augur of Autumn jest kartą ze sporym potencjałem i spodziewam się, że choć nie dorównuje Kruphixowi, to może się tu i tam pojawiać. Kolejną, tym razem powracającą mechaniką jest Flashback, czyli możliwość zagrania naszego czaru ponownie z grobu. Flashback zawsze był bardzo mocną mechaniką, sama możliwość ponownego zagrania czaru daje pewną przewagę, a tu dostajemy jeszcze kilka naprawdę zgrabnych kart z tą umiejętnością, które będą ją wykorzystywać. Myślę, że trochę tego zobaczymy w kolejnym standardzie. Możemy też wymienić powracające klątwy, które nie są nową mechaniką, ani też specjalnie spektakularną, ale rzucanie enchantmentów na przeciwnika jest na tyle fajne i charakterystyczne dla Innistradu, że nie chciałem tego pomijać.
Poza wymienionymi już mechanikami dostajemy oczywiście kilka powracających, mniej istotnych, takich jak Ward, Investigate oraz chyba nowy keyword, którego ja do tej pory sobie nie przypominam, a mianowicie Decade. To dotyczy przede wszystkim zombiaków i oznacza, że taki zombie musi zostać poświęcony na koniec kombatu, jeśli atakował. Flavorowo ma to sens, ale ciekawy jestem, skąd się to w ogóle wzięło, czemu jest tego tak mało i czy zagości w Magicu na stałe. Wizardzi lubią takimi małymi kroczkami przemycać nowe motywy. Jak mam nadzieję zdążyliście już zauważyć, Innistrad stawia strasznie mocno na flavor. Zawsze tak było, a przypominam, że odwiedzamy go już po raz trzeci. Historia, która towarzyszy tej wizycie, postaram się Wam przybliżyć w osobnym filmie. Tu myślę, że warto jedynie wspomnieć, że po upadku Avacyn, wizycie Emrakul i całym tym zamieszaniu, lokalsi nie bardzo mieli pomysł, jak chronić się przed tym, co czai się na nich w mroku, ani do kogo się zwrócić z pomocą. W końcu nawet Sorin ostatnie kilka lat spędził w ścianie. Zaczęli więc szukać innych sposobów na obronę i obrońców, często takich, których nie nazwalibyśmy bohaterami pozytywnymi. W efekcie grozi nam nastanie wiecznej nocy i wygląda na to, że to właśnie tej sprawie przygląda się Teferi w towarzystwie Arlinn. Jeśli spojrzymy na dodatek pod względem finansowym, to zapowiada się nieco tylko lepiej niż poprzedni, nadal ceny są bardzo niskie. Tradycyjne ceny mythików, a w szczególności Planeswalkerów, windowane są do góry i tylko oni przebijają 10 euro. Sporo kart kręci się w okolicach 5 i to te trzeba bacznie obserwować, bo po rotacji nikt nie ma jeszcze pewności, co będzie się liczyć, a to właśnie te karty mają potencjał. Szczególnie ciekawie zapowiadają się adwersarze, bo każdy z nich to strasznie mocna karta i jedyne pytanie, jakie pozostaje otwarte, to czy któryś znajdzie deck, który wykorzysta ich potencjał. Oczywiście najdroższym uncommonem jest Delver. Pamiętajcie też, żeby nie pozbywać się waszych nocnych landów, bo te już teraz są najdroższymi commonami w secie, mimo że dostępne będą w każdym boosterze. Natomiast overall nie spodziewam się kart, które przebiją sufit 100 zł, a na dłuższą metę, kiedy hype na mytiki spadnie, pewnie nie znajdziemy kart wartych więcej niż 50 zł w ich podstawowym wariancie. Co z perspektywy gracza jest kolejną świetną informacją, bo drogie będą tylko alternatywne arty, na które polować będą kolekcjonerzy, a do grania wystarczą tańsze standardowe wersje kart. Omówiliśmy mechaniki, zerknęliśmy na finanse, to spójrzmy jeszcze szybko na same produkty, które będzie można kupić wraz z wyjściem dodatku. Poza klasycznymi draft boosterami, w których znaleźć będziemy mogli Double Face Helpera, którym powinniśmy zastąpić dwustronne karty w naszych taliach, mamy oczywiście set boostery i collector's boostery. W set boosterach, które nadal będą miały motyw przewodni, będziemy mogli znaleźć również kilka rarów pochodzących z Commander decków. Żadna z tych kart nie wygląda interesująco, także moim zdaniem w ten sposób obniżamy potencjał set boosterów. Szkoda. Znowu dostaniemy dwa prekonstruowane Commander decki z Leonr i Wilheltem jako generałami, które zawierać będzie 15 unikalnych kart wydrukowanych tylko tam. Z tej pary Wilhelt wydaje się być zupełnie niezły i realnie się zastanawiam, czy się w niego nie wyposażyć.
Reszta kart jest bardzo przeciętna. Będzie też bundle z unikalną kostką, będą team boostery, których jeszcze nigdy w życiu nie kupiłem. Może kiedyś wreszcie trzeba będzie to zrobić. No i oczywiście największa gratka dla tych, którzy nie mogą bądź nie chcą pojawić się na pre-releasach, czyli prepaki. Atrakcyjna cena i fajna zawartość, którą można sobie zagrać pre w domu ze znajomymi i nadal dostać dodatkową promkę, kostkę i całkiem przyjemne pudełko. W kilku ostatnich dodatkach ku mojemu zaskoczeniu dostawaliśmy bardzo niewiele przedruków. Niestety Midnight Hunt dostarcza nam ich całe mnóstwo, co każe mi się zastanawiać, po co dwa dodatki, skoro otrzymujemy prawie 20 przedruków w jednym, a nie wiadomo ile jeszcze w drugim. Poza Delverem najciekawsza jest Igła czy Field of Ruin, które ma być pewnie odpowiedzią na książkę. Reszta może za wyjątkiem Dissipate'a to krapy, które może będziemy wkładać na 20 którąś kartę w draftach. No dobrze, weźmy się w takim razie na poważnie za karty i pozwólcie, że przedstawię Wam kilka z nich, które moim zdaniem są najciekawsze. I pozwólcie też, że zacznę w dosyć niestandardowy sposób, bo zacznę od commonów i uncommonów, bo to one w tym dodatku są zdecydowanie ciekawsze. Oprócz Delvera bardzo fajnym uncommonem jest Faithful Mending, który nazwą nawet nawiązuje do swojego lepszego brata Faithless Lootinga. Ta karta ma potencjał do tego, żeby wzmocnić wszelkie silniki pracujące z grobem i dołożyć ten niebieski, który często gdzieś tam się pojawiał tylko i wyłącznie jako splash. Ciekaw jestem, czy rzeczywiście pogra. Dobrze wygląda też niepozorny Consider, który jest nieco lepszym optem i możliwe, że też znajdzie gdzieś swój dom. A bardzo żałuję, że defenestracja kosztuje aż 3 many, bo gdyby nie ten fakt, to mielibyśmy bardzo fajny removal. W Midnight Hunt dostajemy również kolejną serię Slowlandów, co do których nie jestem pewien, czy na pewno będziemy chcieli nimi grać. Są w porządku i pewnie tu i tam będą się pojawiać, ale tak długo jak mamy Pathwaye, Slowlandy będą zawsze na drugim planie. Zabawny wydaje się być z kolei Creeping In, którego warunek obrócenia nie jest tak zupełnie nierealny i wcale się nie zdziwię, jeśli będzie się pojawiał w pojedynczych sztukach tu i tam, szczególnie że jego umiejętność po obrocie jest co najmniej interesująca. Innistrad jest również wyjątkowy o tyle, że nie mamy praktycznie wcale artefaktów, a już szczególnie tych dobrych. Może dlatego, że w przyszłym roku wraz z pojawieniem się Brothers War dostaniemy ich całą masę i dlatego teraz ograniczamy ich ilość. Midnight Hunt daje nam również trzech dobrze znanych wędrowców. Przyzwoitego, tworzącego trifolki Rena, średnią Arlinn i grywalnego, choć nie do końca potrafię go wyczuć, Teferiego. 4 many, 4 groszki, potrafi się obronić, ale zysk z niego nie jest aż tak spektakularny jak z innych Teferich. Zobaczymy, ale jestem dość sceptyczny. Kolejną kartą, której nie mogę pominąć, jest Fateful Absence, który nie dość, że wskazuje na ciekawy fabularny twist w związku z twórcą wampirów na Innistradzie, czyli ojcem Sorina, To jeszcze jest jednym z najlepszych removali w białym, jaki widziałem od dłuższego czasu. Za dwie many na instancie niszczymy stwora albo wędrowca. Ten clue to często mały koszt, kiedy możemy pozbyć się Planeswalkera, którego w białym trudno inaczej zniszczyć. Dobrze zapowiada się również Meathook Massacre, który będzie nieco droższym mass removalem, ale fakt dawania minusów, a nie efektu Destroy, co pozwala niszczyć nam nawet Indestructible, może to zrekompensować. Szczególnie, że Enchantment zostaje na stole i jeszcze daje nam życie. Midnight Hunt miał być dodatkiem poświęconym festiwalowi wilkołaków, ale tak szczerze mówiąc, to niespecjalnie dużo ciekawych wilkołaków się tu pojawia. Najfajniejszą wilkołaczą kartą jest Moonrager Slash, który przy odpowiednich warunkach jest Lightning Boltem. Do tego dochodzi Tovolar, ale to nie jest tak, że te dwie karty razem sprawiają, że nagle zapragnę grać RG wilkołakami. Czegoś mi tu jeszcze brakuje. Dużo bardziej podobają mi się wampiry ze Slaughter Specialistą, Socjalistą i Florianem. Może o ironię na prawdziwe wilkołaki trzeba będzie poczekać do Crimson Vow. W Midnight Hunt pojawiają się też strasznie ciekawe mechanicznie karty, które mogą, ale nie muszą okazać się sporymi bombami. Na przykład Rem Karolus, który w zasadzie psuje jakikolwiek damage. Rycerz Czapla sprawia, że póki jest na stole, to mało które zagrożenie jest realne. Podobnie zabawny jest Lier, który sprawia, że counterspelle nie działają, a cały graveyard ma flashbacka. Lier jest wolny i z racji bycia niebieskim bardzo ogranicza jego właściciela, ale przyznajcie sami, czy patrząc na niego nie zastanawialiście się, jak go dobrze wykorzystać, by już nigdy więcej nie martwić się Dissipate'em, Cancelem, Counterspellem, Spell Pierce'em czy innymi manalikami. Takich potencjalnie ciekawych kart widzę w tym dodatku całe mnóstwo i fakt rotacji tylko zwiększa możliwości, jakie przed nami stoją. Ciekawe, kto pierwszy złamie format. Czy antyteza poprzedniego czempiona, czyli Perished, sprawi, że zombiaki staną się tier 1? Widziałem już pomysły na spisy RG Wilkołaków, UB Zombiaków z LOLF, ciekawego UR-a i Borosu, który opiera się w dużej mierze o obecnego Reda, a rotujące karty uzupełnia kartami pokroju Aspiranta. Czy trzeba będzie grać Dire Strain Rampage, żeby zniszczyć landy z książki? Czy brak ewidentnego wsparcia dla Monoreda oznacza, że zniknie na chwilę ze standardu? Przed nami bardzo ciekawe kilka tygodni, kiedy zacznie się stabilizować nowe meta, a ja jestem jeszcze ciekawszy, czy ten poziom skomplikowania pozwoli dobrze bawić się w Limited. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze typy, jakie wy ciekawe karty wychwyciliście, a tymczasem ja się pakuję na pre. Do zobaczenia, cześć!